Polkowicki rynek był jak co roku miejscem obchodów Dnia Strażaka. To święto to czas podsumowań planów i nagród dla tych, którzy się wyróżnili w pracy, ale także tych, których strażacy wyróżnili za dobrą współpracę. Przy biało-czerwonej na maszcie rozpoczęła się oficjalna część obchodów Dnia Strażaka. Tej służby, która niezmiennie od lat cieszy się największym zaufaniem i sympatią Polaków. Straż od lat nie jest już tylko strażą gaszącą pożary. To ci, którzy często są pierwsi na miejscach wypadków komunikacyjnych, niosąc pomoc rannym. To ci, którzy są w miejscu zagrożeń chemicznych. To oni często są wzywani, by ratować zwierzęta. I zawsze tam, gdzie ogień wymyka się spod kontroli. Dzień Strażaka to czas nominacji na wyższe stopnie, wyróżnień tych, których służba była szczególnie ofiarna. Wśród wyróżnionych w tym roku był strażak, który rozumie, że strażakiem jest zawsze, nie tylko w czasie dyżuru.
Strażakiem jest tak jak ja na przykład, to można powiedzieć, że od dziecka, nie? A co się zdarzyło? No autobusem z pracy wracałem, akurat nie widziałem ten wypadek busa z dziećmi. No pierwszy tam byłem na miejscu, bo kazałem stanąć ten kierowcy, wypuścić mnie. No, zaalarmowałem tutaj P S K Polkowice, wydzwaniałem kilka razy na bieżąco, go informowałem, jak się sytuacja rozwija. Tam kierowałem ewakuacją wszystkich poszkodowanych z auta, zabezpieczeniem, odłączeniem akumulatorów, no i później już zajęcie się poszkodowanym. Na bieżąco sprawdzałem, badałem ich, co im tam mniej więcej yy, dolega. No i pod koniec akuratnie już jak wyciągnęliśmy chłopaka o imieniu Kuba, on miał akuratnie uszkodzony coś kręgosłup i krwiaka na głowie, no to nie mógł w ogóle yy, położyć się, także sta za nim jak kucłem, to tak do samego transportu, oddania go pogotowiu lotniczemu, transportu do helikoptera, no zakończyłem praktycznie ja akcję i udałem się do domu, nie?
Dzisiaj taki moment przyjemny, co prawda na pewno nie dlatego pan to robił, ale jednak warto, przyjemnie być docenionym.
Tak, na pewno i byłem zaskoczony, bo nie, nie wiedziałem o takim czymś, że jakieś podziękowanie będzie, nawet nie liczyłem na takie coś, nie? Po prostu człowiek ma we krwi i nie mógłby przejść obojętnie, żeby nie udzielić pomocy.
Dzień Strażaka to moment na podziękowanie tym, którzy straży pomagają pełnić służbę skutecznie i z pożytkiem dla całego społeczeństwa. W tym roku Straż Pożarna otrzymała dodatkowe wyposażenie, które pomoże być jeszcze bardziej skuteczną. Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej zakupiła specjalistyczny zestaw hydrauliczny, a gmina Polkowice zakupiła zestaw ochrony chemicznej, który chronić będzie strażaków w razie akcji związanych z ewentualnym zagrożeniem chemicznym. Gmina Polkowice systematycznie wspiera służby ratunkowe, doposażając lub partycypując w kosztach zakupu sprzętu.
Każdy rok jest dla nas wyzwaniem, bo nowe, nowe inne zdarzenia są, ale w każdym roku, tak jak wspominałem tutaj w swoim wystąpieniu, poddajemy modernizacji nasz sprzęt, wyposażenie. I w tym roku również to, co już wspominałem, otrzymaliśmy z Komendy Wojewódzkiej właśnie ten ciężki zestaw hydrauliczny do ratownictwa technicznego. To koszt zakupu takiego zestawu sto tysięcy złotych. Również z gminy wsparcie było sto czterdzieści tysięcy złotych. Wyszczepiliśmy, szczepimy w dalszej chwili, w dalszym ciągu strażaków Wszystkich strażaków z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. Kupiliśmy sprzęt ochrony osobistej dla strażaków, kupiliśmy sprzęt, właśnie zestawy chemiczne. Taki zestaw chemiczny, co dzisiaj był poświęcony, wartość takiego zestawu to czterdzieści tysięcy złotych.
Warto chyba przy tej okazji przypomnieć, że Straż Pożarna jest służbą państwową i to państwo tę służbę powinno wyposażać także w wóz drabinę, który Polkowickiej Straży Pożarnej jest tak potrzebny. Z wielką radością strażacy przyjęli obietnicę komendanta wojewódzkiego, że zakup takiego samochodu drabiny dla Polkowic jest planowany.
Wierzę w to, że drabina, pojazd specjalistyczny, autodrabina będzie nowa do Polkowic. Rozmawiałem z dolnośląskim komendantem wojewódzkim, zapewnił mnie, że została już wpisana w potrzeby. Pisma poszły do Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej i w ramach programu modernizacyjnego, który będzie na przyszłe lata, w roku przyszłym lub w roku dwa tysiące osiemnastym takie dwa pojazdy na Dolny Śląsk mają być zakupione właśnie do Legnicy i do Polkowic.
Zakup tego samochodu jest tym bardziej prawdopodobny, że samorząd polkowicki obiecuje wsparcie finansowe, mając na względzie bezpieczeństwo mieszkańców i skuteczność strażaków. Nie po raz pierwszy i pewnie nie po raz ostatni służby ratunkowe mogą liczyć na wsparcie budżetu gminy Polkowice.
Strażacy, ratownicy, bo takich nazywamy już bardziej niż samych strażaków. Dzisiaj o tym też była mowa, że to są już ratownicy różnych maści. To też ratownictwo chemiczne, dlatego fundowane przeze mnie stroje, kombinezony do ratownictwa chemicznego. Ale i też kolejne wielkie potrzeby. Już pomijając sprzęt typu wozy bojowe, średnie, ciężkie, małe, no różnych są maści, to takim, takim bardzo poważnym zakupem, który czeka już od wielu lat Straż Pożarną, zawodową Straż Pożarną w Polkowicach, jest zakup drabiny. Taka drabina już kosztuje dużo więcej, kosztuje tyle co kilka samochodów bojowych, ale jest bardzo potrzebna, szczególnie w naszym mieście, ale i w ogóle na pewno w całym powiecie z uwagi na no, te różne akcje ratownicze, które Straż Pożarna zawodowa przy pomocy ochotników prowadzi. Cieszę się z deklaracji wstępnej pana komendanta wojewódzkiego, że część kosztów weźmie na siebie, a my zobaczymy jako samorządowcy, ile pan komendant powiatowy będzie potrzebował pomocy z naszej strony. Wstępnie ją deklarujemy, bo sprzęt jest bardzo potrzebny i miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie ten zakup zostanie dokonany i będziemy mieli coraz lepiej wyposażoną naszą straż pożarną, no, którym wszystkim strażakom przy okazji serdecznie gratuluję z okazji święta i życzę dużo, dużo optymizmu i zdrowia na kolejne dni i ciężkiej pracy.
O swoim wsparciu mówi także starosta polkowicki.
My zabiegamy o taką właśnie decyzję od pewnego czasu. Prowadziliśmy rozmowy w ministerstwie jeszcze w ubiegłym roku. Cieszę się bardzo, że one pomału nabierają takich bardzo realnych kształtów i wyobraźni. Jest to zakup bardzo drogi, bo powiem tylko tyle, że taka profesjonalna drabina kosztuje ponad dwa miliony złotych i o takim zakupie mówimy. Obciążenie tymże kosztem samych samorządów no jest praktycznie niemożliwe z tego względu, że każdy z samorządów, nawet tak bogaty jak gmina Polkowice, ma przecież swoje statutowe zadania i realizuje je na potrzeby mieszkańców i trudno by było znaleźć tak wielkie środki w kasach samorządowych. Dlatego ta deklaracja komendanta wojewódzkiego tym bardziej nas cieszy. W rozmowach z komendantem wojewódzkim również takie potwierdzenia uzyskałem, że wspólnie zrobimy wszystko, aby tą drabinę zakupić.
Strażacy, ratownicy zawsze tam, gdzie zagrożone jest życie ludzkie lub mienie. Zawsze ofiarni, stanowiący zgrany zespół strażaków zawodowych i strażaków ochotników. Wszystkim życzymy szczęścia, tego w pracy zawodowej i osobistego. Życzymy dobrego sprzętu, a w tym roku tej wymarzonej drabiny, która tak naprawdę służyć będzie nam, mieszkańcom powiatu polkowickiego.